Siemanko, witam was. Ja mam dzisiaj urodziny, ale w sumie to nie o moich urodzinach dzisiaj mowa. Ten sam dzień co ja ma urodziny SzalonaZuzia i tak, to są życzenia urodzinowe dla ciebie, Zuziu. Większość osób napisze pewnie komentarz pod filmem albo po prostu prywatną wiadomość napisze dla ciebie z życzeniami, a ja po prostu chciałem zrobić coś innego. Może parę osób też tak zrobi jak ja, ale nie wiem. Po prostu ja postanowiłem nagrać dla ciebie wideo. Tak, więc chciałem ci życzyć wszystkiego, wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Co tylko ci się marzy, żeby się spełniło i nie wiem, co jeszcze mógłbym ci życzyć. Po prostu wszystkiego, co najlepsze i więcej widzów na YouTube. Bo sam sobie tego bym chciał życzyć. Dałbym ci ptasie mleczko, ale już zjadłem. Tak, dostałem na urodziny i już zjadłem. To jeszcze raz, Zuziu, wszystkiego, wszystkiego, wszystkiego najlepszego i spełnienia marzeń. Trzymajcie się wszyscy, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Na razisko!